Specjalnie na dzisiejszy odcinek przygotowanych mam jedenaście piłkarskich boksów. W każdym takim boksie kryje się koszulka, która będzie decydowała o naszym składzie. I dzisiaj serio warto oglądać do końca, ponieważ jeden boksik poleci do widza, który obejrzy do końca i później podam więcej informacji. Teraz mogę powiedzieć tylko tyle, żebyś zostawił lajka, w komentarzu napisał, jakiej drużynie kibicujesz i jaką koszulkę chciałbyś otrzymać. Oczywiście, jeżeli chcesz wziąć udział, musisz mnie subskrybować i będzie bardzo miło, jak podbijesz ten film. Zaczynamy! I w mojej ręce jest już pierwsze pudełko, pierwsze pudełko, w którym znajduje się koszulka drużyny, która nazywa się Fenerbahce. Czy znam jakiegoś dobrego zawodnika z Fenerbahce? Prawdopodobnie nie, ale tak to się prezentuje. A tak wygląda to na mnie i tak wiem. Dobrze leży. Mam kilku zawodników u siebie w drużynie, którzy są z Fenerbahce. No i muszę przyznać, że nawet na rynku transferowym szału nie ma. Dlatego naszym pierwszym zawodnikiem będzie bramkarz Ederson, witamy na pokładzie. Przed nami wybór jeszcze dziesięciu zawodników i uwierzcie, że na pewno w tych paczkach kryje się kilku mocnych zawodników, których dzisiaj dodamy do naszego składu i spróbujemy nimi wygrać mecz. A później damy ich do jednej losowej ligi, którą wybierze koło fortuny i zobaczymy, jak sobie poradzą. Secret Ball numer dwa. A w środku mamy koszulkę, która... no nic nie widać przez to. Czas sprawdzić, kto się kryje tutaj, jaka koszulka. I jest to... Marsylia. Prezentuje się to w ten sposób, myślę, że naprawdę ładnie. To są zawodnicy, których z Marsylii mam, ale nie. Ja tutaj celuję w kogoś innego. I tym kimś nie jest ten pan, tym kimś nie jest nawet ten pan. Celujemy w tego gościa, no bo spójrzcie na tę szybkość i obrona dziewięćdziesiąt dziewięć. Czy wy to czajcie? I udaje nam się go kupić za jedyne osiemnaście tysięcy. Takie tempo, taka obrona, solidne wzmocnienie. No i powiedzcie mi, czy to nie wygląda pięknie? Mamy już Edersona, mamy pana Weacha, Weha, Weha, Timothy'ego po prostu, tak? A oznacza to, że możemy przejść do kolejnej koszulki. Jestem ciekaw, chciałbym, żeby był jakiś Manchester United tutaj, ale czy będzie? Nie wiem. Sprawdźmy w takim razie, kto się kryje tutaj. Ach, czuję tutaj kawał drużyny. Bolonia. Czy znam jakiegoś zawodnika z Bolonii, się zapytacie? A ja wam odpowiem. Nie. Ej, ale trzeba przyznać, że koszulka naprawdę top. A leży na mnie tak dobrze, jak byłbym ich zawodnikiem. Halo, Bolonia? Że ja mam przejść do was grać? Oddzwonię później, teraz nagrywam odcinek. No i z Bolonii o dziwo nie mam nikogo w swojej drużynie, więc musimy kogoś kupić. I kogo wy tutaj macie? Jest Skorupski! A, no my już mamy bramkarza. A ja powiedziałem, że chyba nikogo nie znam z Bolonii, przecież oczywiste jest, że tam gra Skorupski. No szczerze, nikt nie wygląda tutaj jakoś super dobrze. Chyba że ten Rovi? Rove? osiemdziesiąt cztery tempa, no całkiem okej. Chociaż jest Mirinda też. W sensie Miranda. A chociaż czekajcie! Jest Orsolini przecież! Tempo osiemdziesiąt pięć, strzały takie same, podania osiemdziesiąt cztery, dribbling osiemdziesiąt sześć. No troszkę gorsza obrona i jest fizycznie nawet dobry. I jak ja?
Ech. Więc szczerze uważam, że taki Orsolini do naszej drużyny jak najbardziej się przyda. Witamy na pokładzie. I widzowie, naprawdę pamiętajcie, żeby oglądać ten odcinek do końca, ponieważ mam jeszcze dużo tych mystery boxów. Mam dużo secret balli. I chętnie jakiemuś mojemu widzowi rozdam taką koszuleczkę. Tylko no jest jeden warunek, no musisz mnie subskrybować i oglądaj do końca, bo będę dopowiadać, co trzeba zrobić. Subskrybujesz? Super. Lecimy dalej. A to jest kolejny boksik i z niego... Ho, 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 ho. Czy są tutaj jacyś fani tej drużyny? Panie i panowie, Real Madryt. Od razu się czuję jak piętnastokrotny zwycięzca Ligi Mistrzów. Mam u siebie dwóch zawodników z Realu Madryt, ale nie oszukujmy się, nie chcę nimi grać. Ale pojawia się też pewien problem, ponieważ yy, zawodnicy, którzy mnie interesują z Realu, kosztują bardzo, bardzo, bardzo dużo. Za dużo i nie stać mnie na to. No chyba że teraz uda się trafić takiego Mbappe tutaj za FIFA Pointsy i kto wie? Idzie! Jakaś baba. Skąd? Pedro i ona. No nie! Trafiliśmy kogoś z Fenerbahce! Po co ja wydawałem monety? Czy to Mbappe? I widzicie? O tym właśnie mówiłem, panie i panowie! Czemu ja to skipowałem? Carreras! Ej, no i tak całkiem szczerze, to to jest bardzo dobry traf. Mamy lewego obrońcę z Realu Madryt. Dlatego nadszedł czas na kolejną paczuchę, a w kolejnej paczuszce jest... Lazio! Czarnym podobno mi do twarzy, dajcie znać, czy to prawda. Czy może mama mnie okłamuje? Lazari oraz Rovella. Nie podobają mi się. Ale tutaj, no zbyt dużego wyboru to my niestety, moi drodzy, nie mamy. Jest tylko ten gościu, którego można wyciągnąć z nosa. I ten Nuno spoko wygląda. Ale u nas na lewej obronie już mamy zawodnika. I możecie mi nie uwierzyć, szok, ale Gila jest jedynym zawodnikiem, który ma jakąkolwiek kartę specjalną w tej drużynie. Kupujemy go. I w taki sposób mamy pierwszego środkowego obrońcę, czyli pana Gila. Przewalone mieć tak na nazwisko. Następna paczka to koszulka. Potrzebujemy kogoś do przodu, więc fajnie jakby to była jakaś, nie wiem, Barcelona, P S G. A mamy Crystal Palace? To będzie Crystal Palace. Nie będziemy korzystać raczej z ziutków, których mamy u mnie w drużynie, ponieważ ja wiem, kogo bym chciał. I będzie to właśnie albo Sar, albo Mateta. Z tym, że on jest bardzo wolny. Nie będziemy kombinować w takim razie, weźmiemy tego gościa, który ma dziewięćdziesiąt trzy tempa, jest środkowym, ofensywnym pomocnikiem i wkomponował się on tutaj wręcz idealnie. Podoba mi się w ogóle to, że mamy tylko jedną zwykłą kartę, reszta tu póki co jakieś karty specjalne. A jeszcze bardziej podoba mi się to, że mamy dużo koszulek. I nie zwlekamy, wyciągamy kolejną koszulkę, wywalamy to. Kto to później posprząta? I koszuleczka następna to Aston Villa! Myślicie o tym samym zawodniku co ja? I mamy na przykład Oliego Watkinsa, mamy Malena, mamy Mateusza Gotówkę.
Mateusz Cash. <laughs> No, I'm joking.
I'm joking, I'm joking.
No i ten byłby dobry, ale mamy już prawego obrońcę. Masz jakąś alternatywę? Prawa pomoc. Ale też już mamy. A do naszej drużyny trafia Tielemans. No nie prezentuje się to źle, tak szczerze. Mamy coraz mniej paczek z koszulkami i mamy coraz mniejszą szansę na trafienie jakiegoś giga kozaka. Uuu, takiej koszulki jeszcze chyba nigdy nie widziałem nawet. Jest ona z tego sezonu, Udinese. I patrzcie, jak to wygląda. Udinese. Pewnie nie mają takiej przyśpiewki, ale kto wie. Ale zamiast złoty chłopak. Furioza nigdy swoich nie zostawia! Przepraszam, mam jakiś dobry humor dzisiaj. Ale jest jeden problem. Może i koszulka jest piękna, złota, fajnie wygląda, ale wątpię, żeby w tej drużynie był jakiś zawodnik, który ma chociaż kartę Team of the Week. No ale sprawdźmy. Oj, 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 oj. <laughs> Nie ma żadnej specjalnej. Czy tutaj najlepszym zawodnikiem jest naprawdę ten Solet? No potencjalnie mógłbym wziąć tego Buksa, ale z tym tempem to on wiecie co może robić. Ja też nie, dlatego zobaczymy. W naszej drużynie ląduje Buksa! <laughs> Jak to śmiesznie wygląda. Ale przynajmniej ciągle mamy wiele kolorowych kart. Jak myślałem wcześniej o tym odcinku, to muszę wam się przyznać, że nie spodziewałem się, że otwierając koszulki do mojego składu trafi jakiś srebrny zawodnik, a tu w dodatku Polak rodak. Kolejna paka, a w niej... No i z tej koszulki się akurat nie cieszę w ogóle. Ale nie, że mi się nie podoba czy coś, tylko po prostu no mam już jedną taką identyczną, dosłownie tę samą. Okej, okej, jest napastnik Ueda. Tylko on ma kartę specjalną. Jest tutaj Timber. No powiem wam, że nie jest kolorowo, bo mamy trzy pozycje do obstawienia. Napastnik, lewy pomocnik i środkowy obrońca. Nie mam pojęcia, co jest w następnych naszych boksikach, w naszych secret ballach, dlatego wciąż do samego końca będę liczył na to, że trafi nam się jeszcze jakiś napastnik, który będzie strzelał bramki. Oczywiście nie, żebym nie wierzył w Buksę, bo pewnie strzeli nam tutaj bardzo wiele bramek. Ale poczekam, dlatego albo środkowego obrońcę muszę wziąć, z tym, że wybór tutaj jest tragiczny, jest Watanabe, siedemdziesiąt sześć tempa, siedemdziesiąt sześć obrony, albo Trauner, pięćdziesiąt pięć tempa, siedemdziesiąt pięć obrony. W ogóle oni konkurencji żadnej nie mają, nie? To jest dwójka środkowych obrońców tej drużyny i tyle, tyle. Ale postawimy tutaj na młodego, szybkiego Diarre. Kolejna srebrna karta, ale dramat. Zostały dwie pozycje, zostały dwa boksy piłkarskie. Proszę, jakaś dobra drużyna, abym mógł uzupełnić moją, mój skład, a nie, że ja mam jakiegoś Diarrę i Buksę. Sprawdźmy, czy tak będzie. Troszkę się stresuję, nie ukrywam. Jeszcze nie wiem, co to za koszulka, wy dowiecie się chwilę przede mną, a jest to Boca Juniors. Jest Cavani! O nie, on ma pięćdziesiąt dwa tempa, przecież on ma siedemdziesiąt lat. Zresztą co ja wymyślam? Potrzebuję w takim razie obrońcy. Oby tu był jakiś przecinak. Battaglia. Ej, nie wygląda źle. Ej, no nie ma wyboru, to jest jedyny środkowy obrońca w tej drużynie albo Mendia. No ale wiadomo, Mendy nie bierzemy do nas. Bardzo chętnie wziąłbym Cavaniego, ale jest za wolny, dlatego bierzemy tego ziutka. Solidnie to wygląda. Napastnik, ostatnia koszulka.
Jeżeli miałbym obstawiać, to będzie tutaj coś pewnie z Ligi Francuskiej albo włoskiej, ale chciałbym się mylić. Niech już będzie nawet koszulka Manchesteru City. Nigdy bym w tym nie chodził oczywiście po podwórku, ale do tego odcinka Manchester City byłby potrzebny, a mamy tutaj, zobaczmy, czy to będzie na przykład Milan, Inter, czy to będzie... Uuu. Okej, nie sądziłem nigdy, że się ucieszę na widok tej koszulki, ale tak, cieszę się. Trafiliśmy Liverpool i brakuje nam napastnika, co oznacza, że Ekitike do nas dołączy. I tak prezentuje się drużyna zrobiona z naszych boksów piłkarskich. Jeżeli wy też chcecie mieć takie boksiki i wylosować sobie jakąś koszulkę, to oczywiście też możecie to zrobić na stronie Secret Ball, do której link oczywiście znajdziecie w opisie. Możecie trafić te koszulki i wiele innych oczywiście. Możecie tam podać też, jakich koszulek nie chcecie dostać i ich nie dostaniecie. A z kodem wegorz kupicie koszulki taniej, więc zapraszam, polecam, jak widzicie, fajna zabawa. Wszystkie informacje są tak naprawdę w moim opisie, a my przejdźmy do pierwszego meczu. Oj, myślę, że mój przeciwnik zaraz może być w strachu, jak zobaczy moją drużynę. U niego Donnarumma, Calafiori, Rudiger, Pires, Vitinha, Pedri, Güler. Co to jest za drużyna? Jedziemy z nimi, widzowie. Ciekawe, jak nam pójdzie w tym meczu. Możecie napisać w komentarzu, jaki wynik obstawiacie. Zobaczymy. Zobaczymy, kto tutaj tak naprawdę wygra to spotkanie. No troszeczkę się boję, że on będzie mieć tam szybszych zawodników od moich. O to nie będzie ciężko. Ależ teraz Buksa miałby okazję. No i właśnie to jest to, <laughs> że on już się rozpędza. On się rozpędza i on będzie mógł to strzelać, ale mamy bramkarza. Musimy wybijać wszystkie piłki, ale niebezpiecznie. O nie, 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 nie! Dobra, jest bramkarz. Troszeczkę nas ratuje. Dobrze, że go wybraliśmy w pierwszym wyborze. A ja nie umiem wyjść z własnego pola karnego. Jest ciężko, ale dobra, teraz nasza kolej. Co my zrobimy? Tego jeszcze nikt nie wie, dlatego wycofmy to do tyłu, bo jest tutaj mało miejsca. Nie mamy zbyt dobrej drużyny, ale spokojnie, bo mamy tutaj naszego napastnika, który właśnie zdobywa bramkę. Ekitike! Dobrze, że czekałem do końca z wyborem napastnika. A nie, to Tielemans jednak. Dobrze, że go mamy. Mamy też odbiór piłki. Możemy się rozpędzić, ale dużo miejsca teraz na lewej stronie. Mamy tutaj Diarrę, czyli tego młodziutkiego zawodnika, który miał być szybki. I chyba taki właśnie jest. Aj, szkoda, że nie podałem. No i teraz mamy ogromne problemy. O nie, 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 nie. Spalony. Uff, dziękuję, panie sędzio. Później tam dam do koperty. Ale teraz wszystko pięknie na jeden, dwa kontakty. Ależ teraz będzie okazja. Buksa! Buksa zdobywa bramkę, co jest grane? Pamiętacie, jak wam mówiłem, że będzie dużo strzelał? Zawsze w niego wierzyłem. Dośrodkowanie, mamy bramkarza, kochani. Ej, to był faul. To też był faul. Ale sędzia nic nie gwiznął. Tillmans, proszę bardzo, do środka. Jest Buksa, jest Ekitike, ale Buksa nie dał mu dobrej piłki. Ale mamy ją nadal, ona jest w naszym posiadaniu. Buksa, masz teraz okazję się zrewanżować, podając do... <laughs> No dobra, Buksa nie jest od podawania, ważne, że potrafi strzelić. Ale znowu dużo miejsca, Ekitike, jest Buksa.
Buksa na prawą stronę do swojego kolegi, który jest niepilnowany. Jeszcze raz on. Mamy bramkę chyba! Tak! Pomiędzy nogami bramkarza trzy do zera. Ależ Tillmans jest dobry. Sars odbiorem, pięknie. Buksa, daj teraz dobrą piłkę. Jest Ekitike. Podanie do prawej strony, Ekitike może dostać zaraz piłkę i wyjść sam na sam, tak się właśnie dzieje. Ekitike po krótkim cztery do zera. Przeciwnik bierze przerwę, chyba wyjdzie z meczu. No i niestety Ignasiak Bambasi poddał się. To tylko świadczy o tym, że polska siła, czyli Buksa, no i tam dziesięciu innych zawodników, są za mocni. Czas przenieść naszych zawodników do jakiejś ligi i zobaczyć, czy sobie poradzą w pełnym sezonie. A o tym, do jakiej ligi trafiamy, decyduje koło fortuny. Tak naprawdę to tutaj nic nie ma. Ponieważ decyduje koło fortuny, ale online. Ekstraklasa. Będzie ciekawie. No trzeba przyznać, że troszeczkę ten Piast Gliwice tutaj się wzmocnił na tle innych w tej Ekstraklasie. Ale czy to wystarczy, żeby wygrać całą ligę? No, powinno. Chociaż te polskie zespoły ostatnio też bardzo dobrze wyglądają, ale dobra, sprawdźmy. Pierwszy mecz z Legią Warszawa i coś czuję, że tutaj już mogą być problemy na sam start, ale czy tak będzie? Wygrywamy jeden zero. Skromny początek, ale zawsze lepiej tak niż przegrać. Górnik Zabrze rozgromiliśmy dwa do jednego. Czas na Wisłę Płock i tutaj mamy remis. Z Lechem Poznań zremisowaliśmy również. Motor, no to chyba łatwy mecz dla nas. Tak. Bardzo łatwy, prawie przegraliśmy. Ale okej, sprawdźmy w takim razie, jak będzie wyglądała tabela na koniec sezonu. I zanim poznamy najlepszego strzelca ligi, zanim się dowiemy, jaką ma, jakie mamy miejsce w lidze i wszystkich tych innych statystyk, to możecie zapytać: Wegorz, dlaczego wybrałeś Piast Gliwice? No z tego względu, że patrząc na tabelę, to aktualnie mają na czas, jak to nagrywam, ostatnie miejsce, więc uznałem, że po prostu damy zawodników do najsłabszej drużyny w Polsce, w Ekstraklasie aktualnie. Mamy koniec sezonu. Sprawdźmy w takim razie, jak wyglądało to wszystko. Najlepsi strzelcy. Czy ktoś tutaj jest od nas? dziewięć bramek tutaj jest. dziesięć. Isak. Czy będzie ktoś? Jest z Piasta Gliwice Orsolini. jedenaście. Ale myślę, że jeszcze ktoś wyżej może być. Na przykład właśnie Tielemans, który zaliczył dwanaście bramek w trzydziestu trzech występach. Więc dużo grał, to mu trzeba przyznać. Ale gdzie jest Ekitike, ja się pytam. A Ekitike w trzydziestu meczach zaliczył aż dwadzieścia cztery bramki. Trafienia, w sensie, no. A jak to wygląda w asystach? Sarma cztery na trzydzieści jeden meczów, no to chyba nie jakoś super, patrząc na to, że ściągnięty z Premier League do Ekstraklasy. Następnie mamy tutaj Ekitike, oprócz tego, że tyle bramek nastrzelał, to jeszcze zaliczył sześć asyst, to jest już całkiem fajnie.
Do tego Orsolini osiem asyst, Tielemans również osiem i u nas to tyle. Ekitike był również najlepiej ocenianym zawodnikiem, no bo nie liczmy tutaj tego, on miał jeden występ. Ale teraz czas odpowiedzieć na najważniejsze pytanie, które zajęliśmy miejsce w lidze. No i spada z ligi tutaj Zagłębie Lubin, które notuje tylko i wyłącznie osiemnaście punktów. Wiemy w takim razie, że jesteśmy w top dziesięć, ponieważ na jedenastym miejscu jest Korona Kielce. Sprawdźmy, numer dziesięć Lechia Gdańsk, dziewięć Motor Lublin, osiem Górnik Zabrze, siedem Widzew, sześć Cracovia, pięć Lech, cztery Jagiellonia, trzy Raków Częstochowa i teraz pytanie w takim razie, nie widzę tu Legii, więc albo my, albo Legia wygrywamy ligę i tą drużyną jest Legia. Mieliśmy aż siedem remisów, Legia miała tylko dwa. Pomimo naszych trzech porażek, jednym punktem przegrywamy. Ale za to wygraliśmy Puchar Polski właśnie gromiąc Legię. Jeżeli się podobało, pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować i zostawić kciuka w górę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!